Siemaneczko widzowie. Kolejne Audi na pomiar mocy i modyfikacje. Sprzęt podpięty. Także ruszamy w drogę. Panie Jacku, to nagrywa? Nagrywa.
Chyba jo. Patrz, jakiś drifter tutaj szedł. Znaków nie ma.
O skurwysyn.
O, jeden został.
What the fuck?
Drifterzy.
Ktoś leciał na pełnej kurwie, nie?
Dał ktoś miodu.
3 litry BiTDI, 326 koni z zamontowanym intercoolerem Wagnera. Pierwszy pomiar. Powiedz, kiedy tam będziesz mniej więcej gotowy.
Gotowy jesteś?
No, Go!
Dawaj, start.
336 koni, 696 Nm. Panie, prima sort. Zdrowa seria.
No.
Zdrowa seria normalnie.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it.
You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that.
No, czwarty, dobra. Drugi pomiar. 3 litry plus Wagner, bitdi. Kiedy będziesz gotowy?
A masz tam ten?
Jesteś gotowy?
Czekaj, czekaj. Dawaj.
Go! Identycznie szedł. 339 693. To samo. Także jesteśmy po pomiarze. Wyszedł nam taki wynik. Zdrowiutka seria. Dobra. Pierwszy pomiar po modyfikacji silnika i skrzyni biegów 3.0 BiTDI. Także powiedz, kiedy będziesz przygotowany.
Dawaj.
Go!
Ręka się wjebała, zjebał się pomiar.
420 koni, <clears throat> 829 Nm. Może widać.
Ale jeszcze by trzeba było tam.
Modyfikacja się przyjęła. Także jesteśmy po modyfikacji Stage 1 silnika i skrzyni z zamontowanym coolerem Wagnera. Wyszedł nam taki pomiar. 408 koni, 802 Nm, także bardzo duży przyrost. Widać auto zdrowe. Także pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górę albo łapce w dół. Na 1000 subskrypcji robimy konkurs. Wybierzemy jedną osobę, która będzie mogła skorzystać z darmowego pomiaru mocy w swoim aucie. Także pamiętajcie, subskrypcja ważna rzecz. Do zobaczenia.
Over the edge,
Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.